Witam YouTube, gramy sobie w Call of Duty Zombies, pierwszy Call of Duty Zombies, jakie kiedykolwiek wyszło. Pierwszy moment, kiedy ten tryb został przedstawiony, czyli w roku 2008 przez firmę Treyarch został wypuszczony Call of Duty World at War i tryb zombie był trybem takim pobocznym, dodatkowym, który się pojawił po kampanii. To był taki jakby easter egg, że jak się przeszło kampanię, to się odpalał ten tryb zombie i była konkretnie ta mapa Nacht der Untoten, tylko jedna dostępna. Ogólnie zaczniemy sobie ją, właśnie była taka scenka, która była na końcu kampanii. Zaczniemy sobie, zaraz wam trochę poopowiadam o tej mapie i skąd ona się wzięła, skąd się w ogóle wziął pomysł na te zombie, bo to było całkiem ciekawe, bo tego pomysłu ogólnie niby nie było, to wyszło tak samo z siebie. Activision nie chciało robić zombie na początku, nie mieli pomysłu, żeby w Call of Duty którymkolwiek robić taki poboczny tryb jak zombie. Mieli jakieś tam Spec Opsy, nie Spec Opsy, to były takie plany, ale zombie czegoś takiego nigdy nie planowano, nigdy czegoś takiego miało nie być. Kurczę, jakie mam field of view w ogóle wielkie, 120. I to było tak, że kilku pracowników w Treyarchu, pracując przy World at War, po jakimś tam dosyć mocnym końcowym momencie developmentu, kiedy gra już była względnie gotowa, już były tylko końcowe szlify i czekali, żeby ją wypuścić, stwierdzili, że zrobią sobie taki tryb poboczny po godzinach, jakby tam jak nie mieli co robić, albo tak po prostu, żeby sobie pograć po pracy, ewentualnie w takich momentach, kiedy nic się ciekawego nie działo. I zrobili sobie właśnie zombie. Nie wiem, skąd konkretnie te zombie wzięli, czy to były specjalnie zrobione modele, czy wydaje mi się, że na początku korzystali po prostu z modeli zwykłych żołnierzy, które potem na zombie zostały przerobione. Ale zrobili sobie taki trybik właśnie, taki bardzo prosty tryb zombie, grali sobie tam deweloperzy ze sobą w pracy. W pewnym momencie wieści się rozniosły w biurze, że taki tryb jest. Inni zaczęli się interesować, zaczęli grać i jacyś wyżej postawieni deweloperzy zobaczyli ten tryb i stwierdzili, że jest na tyle fajny, że chcą, żeby ci deweloperzy go dokończyli i prawdopodobnie wtedy właśnie stworzyli te zombie, znaczy konkretnie model zombie, dźwięki i tak dalej, i wrzucili do finalnej gry. Problem był taki, że no gra nie była reklamowana w taki sposób, że jakiś tryb zombie w niej będzie, że coś takiego się ma pojawić, więc stwierdzili, że nie będą tego trybu udostępniać na początku gry, że nie będzie tak, że wchodzisz sobie do World at War i masz single player, multiplayer zombie, tylko wypuszczą to jako easter egga na koniec kampanii, dlatego właśnie ten tryb się pojawił na samiutki koniec kampanii, kiedy już się przeszło i dopiero taka scenka się pojawiała jako taki bonus. Ludziom się na tyle spodobał ten tryb, konkretnie ta mapa, którą teraz gramy, Nacht der Untoten, i to, co ten tryb oferuje, mimo że był bardzo prosty, ta mapa jest bardzo prosta, zaraz wam poopowiadam mniej więcej, czym te mechaniki w tym trybie zombie polegają, co tu się robi konkretnie, no bo na razie widzicie, walczymy sobie z zombie, możemy naprawiać bariery, możemy strzelać, możemy używać noża, dostajemy punkty w prawym dolnym rogu, ale ludziom się na tyle spodobał ten tryb, że wyszło potem kilka nowych map. Finalnie do World at War tych map było 4, potem przeszedł ten tryb do następnych części. I zawsze ten tryb, znaczy na początku zawsze, potem już nie tylko, ale w większości przypadków, w dużej większości przypadków ten tryb był robiony przez firmę Treyarch, która go zapoczątkowała, czyli firmę, która odpowiadała m.in. za Call of Duty właśnie Black Opsy, World at War czy Cold War'a, chociażby też Black Opsa. No i o co w tym trybie mniej więcej chodzi? Otóż mamy rundy. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu mamy numer rundy. Mamy teraz Rundę numer 2. Co rundę spawnuje się jakaś określona ilość zombie, jest ich coraz więcej. Akurat w World at War, w tych pierwszych mapach, ilość zombie jest ograniczona. Nie pamiętam, do której konkretnie rundy, ale od którejś rundy respi się konkretna ilość zombie, chyba 24, coś takiego, albo może trochę więcej, nie pamiętam, ale jakaś konkretna ilość i potem się już nigdy nie respi więcej tych zombie, co nie? I naszym zadaniem jest przeżyć i zabić wszystkie zombie w rundzie. Atakując zombie, dostajemy punkty, jak widzicie, jak strzelamy w zombie, po prostu dostajemy 10 punktów, jak strzelimy zombie w głowę, dostajemy też 10 punktów, bo to na razie nie było zmieniane. Jak zaatakujemy zombie nożem i zabijemy zombie nożem, dostajemy większą ilość punktów. Konkretnie tych punktów jest 130. Punkty można wymieniać na kilka różnych sposobów. Możemy odblokować przejścia, jak na przykład tutaj mamy takie przejście, które jest zablokowane, za 1000 punktów sobie odblokowujemy. Możemy kupować broń ze ściany oraz możemy kupować perki, ale to później, na tej mapie jeszcze tego nie było. Możemy też ulepszać broń, co też jeszcze tutaj nie jest pokazane, albo kupować broń losową, która na przykład znajduje się w takiej skrzynce. Była to pierwsza mapa w ogóle i przy okazji pierwsza mapa, na której taka skrzynka się pojawiła. Jest to skrzynka, w której za 950 punktów możemy sobie kupić po prostu losową broń. Losujemy, może przelosować każdą broń, która jest dostępna na mapie, dostajemy ją, używamy sobie. A jeżeli chcemy jakąś taką pewną broń, to możemy na przykład tutaj sobie double barrel shotguna kupić ze ściany, troszkę drożej, no ale to zawsze będzie double barrel shotgun, można też amunicję wtedy kupować ze ściany. Taka była sytuacja. No i co? I walczymy sobie z zombie, mamy konkretną ilość rund. Na tej mapie Nacht der Untoten się jakoś dużo nie dzieje. Jak zauważyliście, ta mapa jest dosyć mała. To jest właściwie cała mapa, to jesteśmy w takim bunkrze. Ta mapa się zaczyna dokładnie tutaj, a kończy dokładnie tam, w tym pokoju. Jest bardzo malutki. Też ciekawostka, że Call of Duty jest na silniku Quake'a trójki w ogóle. I to każdy Call of Duty, oprócz tych najnowszych typu Modern Warfare 2019, Modern Warfare 2, Vanguard, Modern Warfare 3. To są Call of Duty, które są już na nowym silniku, a te stare były na zmodyfikowanym silniku Quake'a trójki. Co prawda, co Koda modyfikowali trochę bardziej ten silnik, no ale mimo wszystko był to dalej silnik Quake'a trójki, co nie? Tak to było, kurczę. A czy się ktoś inspirował potem tym trybem zombie? Na pewno. Ten tryb zombie z czasem naprawdę mocno się rozrósł i taki pik, ludzie uważają, że pik to był tak w Black Opsie trójce. Tak końcówka Black Opsa dwójki i Black Ops trójka to był taki pik zombie, taka golden era. No do tej pory w sumie można powiedzieć, że Black Ops trójka to jest taka najlepsza gra zombie, no bo masz tam jedne z najlepszych map w historii, plus zremasterowane są mapy niektóre, które uznawane były za najlepsze mapy w historii. Ogólnie najwięcej jest map też w Black Opsie trójce oraz masz wsparcie warsztatu i modowania. Jest bardzo dużo custom map w Black Opsie 3. Kurczę, w ogóle na myszce i klawiaturze w zombie się dziwnie gra. Lecę tak jak do siebie wchodzę. No ale to była pierwsza mapka, pierwsza gra. Tak się zombie zaczęły w tym bunkrze. Ogólnie dużo było legend o tym trybie kiedyś. Pamiętam, że na początku jak on wyszedł, znaczy ja wtedy nie grałem co prawda w World at War, ale pamiętam, że były takie historie, że ludzie do końca nie dowierzali, że ktoś już przeszedł tą grę, przeszedł kampanię, widział tą cutscenkę, odpalał mu się ten tryb zombie i potem opowiadał innym, a inni mówili, co ty gadasz za głupoty, nie? Co ty pierdzielisz? To niemożliwe, że coś takiego, że taki tryb jest. To była taka urban legend przez chwilę, a potem jak ludzie poprzechodzili, jak już faktycznie tam odkryli to samemu, no to już stało się standardem i się ten tryb bardzo spodobał zresztą. Każda mapa to będą takie inne ciekawostki, ja wam trochę poopowiadam, jak to tutaj działa, bo akurat w tej mapie no nie dzieje się nic ciekawego. No tutaj mamy, to jest taki bare bones zombie experience.
Myślę, że jako ciekawostkę jeszcze można dodać, że tą mapę się speedrunuje, speedrunuje się high roundy po dziś dzień i to trwa bardzo długo. Najdłuższa gra na tej mapie, nie wiem, ile konkretnie trwała, już nie pamiętam, ale to było tam grubo ponad 100 godzin. Ale bardzo, bardzo dużo ludzi grają na tej mapie dalej. Ona jest taka dosyć prosta w konstrukcji swojej. Jakby taktyka na nią jest taka, że otwierasz właściwie dwa miejsca tylko. Otwierasz właśnie to przejście, które otworzyliśmy przed chwilą, czyli te schody, oraz otwierasz tutaj. Jest jeszcze jedno przejście pod nami, którego się nie otwiera, bo wtedy zombie mogą wchodzić z większej ilości miejsc do ciebie, a tego nie chcesz. Bo jak cię zombie zaleją, to masz problem. Max ammo. Kurczę, zombie z Koda są inspirowane Gotikiem. Zombie z Gothica. Dobra, teraz czekamy na kasę. 950 i losujemy brońkę. Może nam się uda Wonder Weapon wylosować. Na tej mapie, ogólnie zresztą na mapach zombie, zawsze się pojawiało coś takiego jak takie Wonder Weapony, takie specjalne bronie, które czasami były charakterystyczne dla konkretnej mapy, a czasami były na kilku mapach, pojawiały się, ale po prostu były takimi dużo mocniejszymi brońmi. Na tej mapie jest jeden Wonder Weapon, który się nazywa chyba Railgun? Raygun, Raygun, no się nazywa Railgun, Raygun. I to jest taki blaster kosmiczny, kosmitów. Ale no był to pierwszy Wonder Weapon. Następne gierki zombie są no już bardziej skomplikowane, te mapy są większe, dużo bardziej zaawansowane oraz też jest ich po prostu więcej. Weźmiemy sobie granat, dawajcie. Można też sobie granat normalnie rzucać na tym trybie, no nie? I granaty są o tyle spoko, że jak widzicie zombie, możemy urwać nogi tym granatem. I tą taktykę się stosuje potem dosyć często, żeby zrobić easter eggi na konkretnej mapie, bo od właściwie czwartej mapy głównie się coś takiego zaczęło, że w zombie były easter eggi, które takim były questem, żeby powiedzmy przejść mapę. Było kilka też mniejszych easter eggów, które nie miały aż takiego znaczenia, ale potem od pewnego czasu easter eggi to był taki sposób na przejście mapy w zombie, bo to zawsze to był tryb survival po prostu, że musisz przeżyć jak najdłużej, musisz do jak najdalszej rundy dojść, ale pojawiały się mapki, które można było przejść. Albo poniekąd przejść, można było uznać, że przeszedłeś taką mapkę i zrobiłeś easter egga, co nie? Dobra, mamy brońkę. Double barrel shotgun. Pa, przeładowanko. Widzicie, jakie to jest niesamowite? Strzeliłem raz i przeładował jeden tylko. Nie wywalił obydwu, teraz na przykład wywalił obydwa naboje. A jak strzelisz raz i przeładujesz, to jeden zatrzymuje paluchem. Ale muzyczka to w ogóle leci. Pa, pa, para, para, pa. Insta-kill. Ogólnie też a propos tych bonusów, bo w sumie nie powiedziałem, co to jest. Jest kilka takich bonusów, które mogą nam się losowo trafić, jak bijemy zombie. Po prostu można nam się wylosować. Ogólnie te bonusy działają w taki sposób, że nie może być dwóch takich samych. One się, jakby taki cycle jest, że leci sobie jeden, potem następny, następny. Nie wiem, czy one konkretnie tak działają, że zawsze się po jednym pojawia drugi, czy po prostu za każdym razem się losują, ale nie może być na przykład dwóch tych samych bonusów na raz. To też taka ciekawostka. I to, co mamy teraz, to jest insta-kill, który sprawia, że każdego zabijamy na hita. I ogólnie no to jest całkiem dobre, po prostu, ale też dobre jest do łapania punktów, no bo możemy na przykład zombie zabijać nożem. Niestety te bonusy trwają zazwyczaj 30 sekund, czasami trochę dłużej, zależnie od gry. No ale teraz jak widzicie, zombie były dosyć daleko ode mnie, nic mi to nie dało.
Że miałem tego instakilla. Też nie mówiłem wcześniej, że można sobie te bariery, bo zombie wchodzą konkretnymi przejściami. Zazwyczaj przez takie przejścia spoza mapy i każde to przejście jest opatrzone taką barierą, które zombie niszczą przez jakiś czas. Możemy sobie te bariery naprawiać wedle uznania, co trochę trwa, ale daje nam też jakąś małą liczbę punktów. To jest taka rzecz, która ogólnie to jest taka pierdoła moim zdaniem i na przykład teraz już w zombie, tych takich nowszych, już tam w kolejnych grach, to raczej była bardziej taka ciekawostka, taka tradycja, niż jakiś tam niesamowicie istotny feature. Wiadomo, że w niektórych tam przypadkach się przydaje. Przytrzymam tego granata chwilę. Ale fajny dźwięk był, jak nogi rozwaliło. No chyba na pierwszej mapie nie ma. Potem jak podnosisz bonusy, to jest taki announcer, który mówi Insta kill, double points. A to na przykład jest atomówka. Jak ją podniesiemy, to wszystkie zombie umierają, ale nie dostajemy za nich punktów. Czyli zawsze się robi tak, że zabijasz ostatniego zombie, podniesiesz atomówę i dostajesz jakieś dodatkowe punkty. Akurat na tej mapie chyba punktów to nie dawało. Na tej pierwszej chyba tak nie było. Ogólnie potem atomówka zabija wszystkie zombie plus daje chyba 400 punktów, ale widzę, na tej mapie jeszcze tego nie było. FG42 mamy. A, dobre tyle. Ale będziemy losować dalej. No nie, rewolwer, duc, bąk, bąk i trafiłem. Słaby zamiast strzelec. Na padzie lepiej mi idzie. <laughs> Na padzie strzelam lepiej. Ale powiem wam szczerze, że w takie stare gry, no World at War nie jest jakiś tam giga stary, on wyszedł w 2008 roku, no i to jest taka względnie stara gra, bez przesady. Ale ja w takie starsze gierki chyba wolę grać na myszce i klawiaturze niż na padzie. One miały dziwne to wspomaganie celowania. Przeklęte czasami było. Tak Eye of the Tiger. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. A losujemy dalej. Nie ma Rayguna. Springfield. Dobra, losujemy dalej. Tu i tak nie ma na co wydawać punktów na tej mapie. MP40. Dobra, MP40 nie jest złe. Szturmowy pistolet maszynowy. Znaczy w ogóle ta gierka, ten kodzik jest niesamowity. Jakby według mnie, ja wiem, że to, co powiem, może brzmieć głupio, ale według mnie w World at War jest lepszy gunplay niż w CS 2 i to tak by far. Ja to uwielbiam gunplay z Call of Duty. Te stare kody miały giga fajny gunplay mimo wszystko. W Call of Duty 2 zresztą też pamiętam, że był fajny. Call of Duty 2 to był pierwszy kod, w którego kiedykolwiek grałem. Grałem w niego co prawda mało, ale pamiętam, że ten gunplay na mnie wrażenie zrobił. Że był dużo lepszy według mnie niż w CS 1.6 wtedy, bo wtedy w 1.6 się grało jeszcze. Ale nie wiem, jakoś tak nie jestem fanem takiego gameplayu właśnie, jak jest w CS-ie czy w Valorancie. W Valorancie podobno jest lepszy, nie wiem, ale jakoś to przycelowanie i tą arcade'owość bardziej wolę. No i ogólnie na tej mapie to polega na tym, że zbierasz sobie te zombie i potem kręcisz kółka z nimi yellow. I możesz tak biegać całe życie. O, wybuchy. I losujemy dalej. Chciałbym jeszcze Rayguna wylosować, to najważniejsze. Był Raygun w ogóle przez chwilkę. Nie wiem, czy zauważyliście, był Raygun. O, shotgun. Trench gun. To jest fajniejszy niż double barrel. Jest taka pompka. Trench gun to jest ten, którego się w okopach używało. Strzelba okopowa. Pompeczka. Lubię nią strzelać.
Damage'a bije trochę mniej niż double barrel, wiadomo, ale strzela się przyjemniej. Dźwięki ma fajne, satysfakcjonujące. No powiedzcie mi, że ta broń jest lepsza niż cały CS2. Jakie to jest satysfakcjonujące strzelanie. Jeszcze jakby hitmarker był taki. <laughs> Ja to fan hitmarkerów akurat. Niestety już taka runda jest, że te zombie mało damage'a dostałem z tej brońki. Trzeba banie strzelić. Oj! Ja się zablokowałem. No i tyle, kurde, po mnie, albo nie? Dobra. No, ten shotgun już się na takie wyższe rundy trochę nie nadaje. Bylebyśmy do takiej 10. chociaż doszli, nie? Akurat World at War jest trudne. Tutaj dojść do 10. rundy to jest jakieś tam, no to nie jest kurczę wyzwanie jakieś tam wielkie, ale już coś trzeba zacząć robić. Pamiętam, że dzielili się ci deweloperzy z Treyarch, jak oni sobie testowali tą grę, do jakiej rundy najdalszej doszedł ktoś tam z testerów. I wydaje mi się, że to była jakaś tam runda 20 coś. Wydaje mi się, że najdalsza runda, do której testerzy doszli, którzy testowali tą mapę, to była 20 któraś. Którzy, wiecie, grali w to, dosłownie płacili im za to, że grali w tę grę. I tak wiedzieli wszystko. I grali, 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 to była 20 któraś. A teraz ludzie dochodzą na przykład do kilka tysięcy rund jest, co nie? Grat? O kurde, prawie się <laughs> wybuchłem się, odbiło się chyba. No dobra, nieważne. Mapka zrobiona pierwsza. Idziemy na Verrückt teraz. Ja ogólnie Nacht der Untoten, szczerze wam powiem, nie lubię tej mapy. To jest taka mapa, która jest no mimo wszystko klasykiem. To jest pierwsza mapa do zombie. Wiadomo, sick, ale ja nie lubię. Ja z tych podstawowych map na przykład bardzo lubię Verrückt i Der Riese też jest super. Shinonome też nie lubię specjalnie. Verrückt i Der Riese są fajne.